Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to jest takie pierwsze spojrzenie na nową grę, mianowicie Medal of Honor Warfighter. Gra ma premierę dzisiaj, my już graliśmy od północy, właściwie mieliśmy strumyczek, pograliśmy sobie troszeczkę w grę multiplayer i w tej chwili myślę, możemy już takie pierwsze, pierwsze wrażenie z tej gry nagrać. Na początku pokażę wam może, jakie ta gra ma e, opcje tutaj z tego poziomu menu głównego. Możemy wziąć oczywiście szybką grę, gdzie nas od razu wrzuci do gry. Poczekalnia grupy. Możemy utworzyć swoją grupę i tutaj jest coś tak mm, fajnie zrobione, że ta gra generalnie dobiera nas w dwie osoby. Tutaj gramy tak jakby dwójkami, to jest taka nasza drużyna. Możemy tutaj kilka takich sekcji ogniowych pozapraszać mm, i możemy grać przeciwko innemu e, plutonowi, z tego co się orientuję. Także to też jest dość fajna e, opcja. E, ostatni serwer, możemy na ostatni serwer dołączyć i partner z sekcji też gdzieś tam, jeżeli gra, to możemy go sobie mm, zobaczyć i z nim pograć. Wyszukaj grę. E, to jest też dobre, możemy tworzyć gry, możemy mm, przeglądać serwery, co jest, co jest niewątpliwym plusem, ponieważ coraz częściej twórcy decydują się na zrezygnowanie z wyszukiwarki serwerów, a zastąpienie ich typowym matchmakingiem. E, także dobrze, że taka opcja się tutaj pojawiła. Moja broń, możemy tutaj edytować sobie broń, e, którą posiadamy. To jest dość fajne i to działa na zasadzie, em, troszeczkę mi się kojarzy z mm, Crysisem i zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Zmie- bierzemy na przykład na lufę i od razu nam się kamera tutaj przybliża na lufę. Oczywiście mam na razie poblokowane dużo rzeczy, e, ponieważ e, dopiero mam mm, początkowe levele, ale jak widzimy, tę broń można sobie e, tutaj skustomalizować, wzory maskujące jeszcze dodać, e, także to też jest dość fajna opcja. Mój żołnierz. Teraz wam powiem o tych broniach. To jest zastosowane w taki sposób. Oczywiście mamy różne formacje wojskowe z różnych krajów. Jest na przykład grupa Alfa z Rosji, jest Grom, są Foki ze Stanów Zjednoczonych i tak dalej i tak dalej. I bronie wybieramy na zasadzie mm, wyboru jednostki tej formacji wojskowej, bo zobaczcie, na przykład mam żołnierza Grom i ten żołnierz Grom, e, ojejku, nie pokazało, ale żołnierz Grom e, gra z bronią Heckler and Koch, e, z takim oto karabinem, e, ale na przykład jeżeli weźmiemy, e, dostosuj oddział, jeżeli weźmiemy innego żołnierza, na przykład z amerykańskich Fok, tak? Czy to Boże, Foki są chyba brytyjskie.
Nie, S A S. E, S E A L S są chyba... Kurde. Z koreańskich? No nie wiem, no nieważne. Ale zobacz, na przykład armia amerykańska posługuje się Daniel Defense M cztery V jeden. E, Brytyjczycy... Boże, źle patrzę. Nie, dobrze, takie same wyposażenie. Daniel Defense M V, M cztery V jeden. E, tutaj E B R S A S R, Heckler and Koch, e, Heckler and Koch na przykład. E, tylko różne modele oczywiście są, nie? I na takiej zasadzie to sobie działa. Możemy dobierać ten nasz skład na takiej właśnie zasadzie. Dość ciekawe rozwiązanie i też dość fajne, że tutaj są te właśnie jednostki, różne formacje wojskowe. To jest dość ciekawe rozwiązanie. Na górze po prawej widzicie za serię zabójstw, yy, na górze po prawej jakie możemy mieć yy, perki, powiedzmy, coś takiego, co możemy tam przywołać ewentualnie. Yy, Różne, różne klasy mają różne te yy, umiejętności, także to też yy, trzeba zaznaczyć. Pluton możemy stworzyć, yy, zakładam, że to jest swój tak jakby klan. Yy, Pluton kontra Pluton. Czy to jest coś podobnego, co tutaj było? Yy, Poczekalnia grupy. Coś tak jakby, ale chyba bardziej zaawansowane statystyki oraz rankingi. Oczywiście to wszystko możemy sobie tutaj przejrzeć. Który mam poziom? Ósmy? Naprawdę już mam ósmy poziom? Nie wierzę. A podwójne punkty doświadczenia. Może i ósmy, no okej. Okay. Także nie najgorzej. Jakoś tu mi się tutaj to wszystko mm, klasuje. Dobra. E, troszeczkę gubię się w tym ekwipunku, znaczy ekwipunku. Nie wiem teraz jak na przykład... Aha, dobra, jest zamknij, ale nie można cofnąć escape'em, to mnie troszeczkę denerwuje. Się ma być cztery, no ale to nie jest coś takiego, co e, by mnie jakoś tak specjalnie wkurzało. No dobra, ale nie przedłużając, przejdźmy już może do samej rozgrywki. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. No weźmy szybką grę. I tutaj muszę wam powiedzieć, że moje odczucia odnośnie tej gry są dość mieszane tak naprawdę. Pierwsze chwile z tą grą były dość fajne, taki feeling gry, taki, taka radość z tej gry była dość fajna. Może też dlatego, że mi dobrze szło, że zabijałem, e, zabijałem tych ludzi. Mm, ale im dalej w las, tym właściwie ciemniej tak naprawdę. Pierwsza taka rzecz, która mnie denerwowała, to są dźwięki. E, naprawdę mam wrażenie, że tutaj nie strzela się z naboi, tylko się strzela kapiszonami. Te dźwięki są takie przytłumione, takie jakieś jakby wyblakłe troszeczkę, nie to co w Battlefieldzie tam, jak na przykład ze snajpery pieprzniesz. Jak, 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 jak ja w Battlefieldzie strzelam ze snajpery, to czuję aż tak jakby mnie bolało ramię od odrzutu, naprawdę, czuję power tej broni, czuję tą moc po samym wystrzale. O, wygrałem rundę, okej, jestem bossem.
Yy, naprawdę, a tutaj, tutaj tego nie czuję, tutaj takie mam wrażenie, że to są kapiszony naprawdę. Chociaż, yy, chociaż yy, czytałem opinię, to tak naprawdę podobno ludzie z branży, powiedzmy w cudzysłowie ludzie z branży, bardzo chwalą tę grę właśnie za dźwięki, że tutaj te bronie brzmią fenomenalnie i naprawdę one brzmią e, tak, jakby brzmiały w rzeczywistości. Trochę to dziwne. O, teraz w ogóle chyba nic nie było słychać. Czasami jeszcze tutaj dźwięk się buguje, są jakieś też takie e, bugi. E, no ale chyba nawet nic nie słyszeliśmy tutaj. E, no i to jest troszeczkę wkurzające. E, mamy możliwość odrodzenia się. Aha, teraz nie możemy się odrodzić. Taki tryb, czyżby? Czy tak długo się czeka na, na respawn? Aha, chyba się czeka na respawn po prostu. No okej. Aha, przegraliśmy rundę. No dobra. Chyba się zbugował dźwięk, bo nawet tego nie słychać tak na dobrą sprawę. Ehm, także jeszcze gra ma trochę niedoróbek. Zaraz ja spróbuję strzelić z broni, zobaczymy jak to działa, czy w ogóle działa. Gramy szturmowcem w tej chwili. Oczywiście z gromu. O, coś się chyba zbugowało z dźwiękiem. Widzicie, nawet nie słychać w ogóle broni, nie słychać przeładowania, nie słychać żadnych dźwięków. No to niewybaczalne, żeby grę wypuszczać z takimi bugami. A zdarza się to troszeczkę niestety. Troszkę się zdarza. O, słychać tylko jakieś... Także no takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Dobra, mamy asystę. Słyszymy tylko dźwięki, dźwięki ludzi, którzy krzyczą. No jest bug, ewidentny bug, coś się popsuło. Jakby porównać tę grę, jeśli chodzi... Boże, jak to dziwnie brzmi. O, sakra, będzie trzeba zmienić serwer. Porównując grę do tych, do tych produkcji, które obecnie są na rynku, wydaje mi się, że to jest takie, taka próba wzięcia Battlefielda i zrobienia z niego koda, tak naprawdę. E, takie mam wrażenie, że to tak, tak zostało zrobione. E, no i to chyba się udało, jeśli o to chodzi, chociaż to wcale nie znaczy, że to jest, że to jest dobry pomysł. Boże, jeszcze gra chyba klatkuje. E, no to przez, przez te bugi, słuchajcie, naprawdę. O, tu ktoś jest. Zabicie, trafienie w głowę. No tylko, że dźwięków nie ma, także jest lipa. Generalnie. No także to też, także to też jest e, minus, e, słuchajcie, że twórcy wypuszczają takie buble. O, wygraliśmy, dobra, ale musimy wyjść z gry. No coś, widzicie, jak, jak ten koleś chodzi, w ogóle jakoś tak nawet e, nierówno w ogóle. No dobra, wyjdźmy, zobaczmy jeszcze. E, Tak naprawdę nie wiem, nie wiem, czy gra będzie miała jakieś większe szanse. A jak ja tu mogę wyjść? Nie mogę. Teraz. Nie wiem, jak ta gra będzie się prezentowała na, na, na tym rynku. Myślę, że raczej nawet Black Ops dwa, który wyjdzie niedługo, no zmiecie, zmiecie koda raczej. To jest taka gra, ona powinna być dodawana tak naprawdę chyba za, za pół ceny obecnej, gdzieś tam do płatków śniadaniowych. Wiecie co, zmniejszę troszeczkę grafikę. Mam wszystko na ultra, wezmę na wysokie, może troszeczkę to poprawi płynność. No jak te bugi są, to może będzie lepiej. To jeszcze raz weźmy szybko grę. Kilka jest tych fajnych pomysłów. Ta kustomalizacja broni mi się podoba. Podoba mi się, że tutaj są te jednostki, można sobie wybierać. Podoba mi się, że tu tymi dwójkami się gra. To jest też dość ciekawe podejście do gry. Na koniec gry pokazywane są, pokazywana jest najlepsza dwójka w tej grze, także to też fajnie wygląda i tak motywuje, żeby być najlepszym. Te perki, powiedzmy, ja to mówię perki, to, to raczej nie są perki, te, te umiejętności, których możemy użyć po, e, po mm, tej serii zabójstw też są dość fajne. E, Coś podobnego jest w kodzie, tylko że w kodzie myślę są bardziej przewalone te umiejętności. Wiecie co, ja wezmę sobie sapera z grupy Alfa, bo jeszcze nim nie grałem po prostu. E, Także go sobie zobaczę.
Honor ponad wszystko.
Dobra. Szkoda, że te jednostki nie mówią tylko w swoich rodzimych językach. To by było takim fajnym dodatkowym smaczkiem i myślę, że fajnie, jeżeli Polaków słuchamy po polsku, tych naszych yy, gromców, yy, ale no ta, taki na przykład ruski czy Koreańczyk też mogliby yy, jakieś tam kwestie wypowiedzieć w swoim języku. Tak jak to było na przykład w Battlefieldzie drugim, gdzie każdy, tam te Chińczycy, Amerykanie i Arabowie, yy, Arabowie to był Mek, tak, już jeżeli mamy uściślić. To był fajny smaczek, każdy gadał po jakimś tam tym swoim języku i każdy potem i tak wiedział, co, co, jakie słowo znaczy, jakieś tam stwierdzenie, wyrażenie, więc to też było... Ee... O, mam pancerz balistyczny, nice. Nie mogę biegać, ale jestem fucking awesome. Komu potrzebne bieganie, kiedy masz pancerz balistyczny? Tylko nie wiem, dlaczego tu nie ma wrogów w ogóle. Aha, kolejną wkurzającą grą. Boże. Wkurzającą rzecz oczywiście to można wyłączyć, ale jest stale włączony VoIP, który swoją drogą też działa nie najlepiej. O, słyszycie, ktoś w tle coś tam mówi. No działa nie najlepiej, bo po pierwsze słabo wychwytuje ten VoIP tak naprawdę. Nie wiem, czy to jest wina skonfigurowania tego, czy po prostu jest słaby. No nie ma wrogów tutaj nigdzie, nie wiem dlaczego. No ale ten VoIP denerwuje, bo naprawdę jest dużo spamu, dużo szumu niepotrzebnego przez to.
Także tutaj, no to się nie, nie, nie spisuje najlepiej. O, teraz przynajmniej słychać dźwięki z gry. Dobra, zabicie. Dajmy sobie pancerz. Nic nam nie straszne teraz. Panca! O Jezu, C cztery mam.
O değil anne. Seni eve çıkayım bari.
Człowieczku, co ty do mnie rozmawiasz?
Gidecek. Kalan da olmayacak sandım.
Co ty mówisz? W ogóle w jakim to języku jest?
Kalan da olmayacak sandım.
On mnie chyba nie słyszy. Wydaje mi się, że mam e, włączony VoIP, chyba wyłączyłem.
Ya
Nie no, teraz, teraz te dźwięki jakby troszeczkę lepiej brzmiały tak naprawdę.
adamlar banyo yapamıyor ki. Banyonun içinde de. Ya çok kişi var banyo sayesinde.
Co on gada? Ja go nie mogę wyciszyć.
Ya anne dinlemiyorsun ya, ben yapıyorum da adamlar yapamıyor mesela diyor. Gelen var da
No rozmawia z dziewczyną, no epic. Ludzie.
ne bileyim onu mu söyleyeceğim?
No, no, no trochę mi popsuje materiał tak naprawdę, ja chyba go nie mogę wyciszyć.
Ne?
O, zabiłem kogoś, ha?
Ya sıra var, sıra oluyor diyordum ya.
Nieźle. Eee, przypadkiem.
E tamam ya.
No i mam teraz granatnik, tak? Odblokowałem sobie w związku z tym, że mam taką świetną serię zabójstw. Mm. Świetny granatnik, nic nie zabija. No, wystrzelałem mojego perka. Więc spoko. No dobra, ale założymy ten pancerz. Aha, już mi się skończył, dobra. Oj, nie widziałem go. Nie no, sam gameplay, samo to strzelanie, te granie nie jest takie tragiczne. Ale nie wiem, jak to określić. Brakuje czegoś tej grze tak naprawdę. Brakuje jej jaj, tak jakby została wykastrowana. No to nie jest Battlefield, a Battlefield i Call of Duty jednak mimo wszystko... E... O Jezu, ale to wybucha. Battlefield i Call of Duty bardzo dobrze, tak na dobrą sprawę, wypełniły rynek gier F P S, e, prezentując właściwie odmienne gameplaye, bo gameplay w Battlefieldzie jest e, o wiele inny niż gameplay w kodzie i te dwa tytuły naprawdę się uzupełniają i nie wiem, czy, czy na rynku gier F P S jest jeszcze miejsce dla jakiejś innej gry. E, znaczy oczywiście mówię o takich shooterach sieciowych. E, I wydaje mi się, że chyba może być e, już ten rynek zapełniony, że tak powiem.
Hahaha! Ładunek zdalny, biatch. Au. Zabicie. Bicze. No. Chyba mi całkiem nie najgorzej idzie, co zresztą widać na załączanym obrazku. Znaczy oczywiście... O Jezu. Zawsze może być lepiej, prawda? Ale... No słyszycie, tutaj te strzały... Niektóre strzały brzmią fajnie, teraz to słyszę. Oj. Ale niektóre są po prostu słabe, no. A, to ich dwóch było. Niektóre są po prostu słabe, jakby z kapiszonów walić, naprawdę. E, tutaj też trzeba w tej grze uważać, bo właśnie w związku z tym, że można się respić na e, koledze z drużyny, e, tylko on musi być gdzieś tam poza, poza widokiem nieprzyjaciela, ale często są sytuacje, że wychodzisz na kogoś i nagle się okazuje, że tego kogoś jest dwóch. E, to trochę śmiesznie zabrzmiało, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Tylko już trafiłem, ale nie zabiłem. Dobra, zrobimy tak. O, zabili mnie przez mój panca. To nic, koledzy. Dobra, zmienimy może klasę, pokażę wam jeszcze, jak to mm, wygląda granie inną klasą, szturmowcem może, naszym polskim gromem. Co mi się podoba bardzo i po prostu aż łzy mi napływają, to zobaczcie. O, nie widać tego, kurczę. Ale było widać, biegam, o, widać nóżki, nice. Biegałem i tutaj gdzieś na rękawkach była nasza piękna, biało-czerwona polska flaga i to jest takie piękne, patriotyczne i, i aż miło było mieć krew na rękach. E, oczywiście krew przeciwników, tak? Ale było słodkie, tak za ojczyznę. Strzelamy sobie z granatnika. Ej, pomóż koledze. Dobrze. Ktoś mnie uratował. I tutaj jeszcze można jakoś leczyć i ym, leczyć i dostarczać amunicję kolegom z drużyny. Chyba ja mogę to robić e, jako szturmowiec, e, ale... Ajajaj, widziałem go, nie zdążyłem się schować. Ale też głowy nie dam, czy to tak naprawdę działa.
Dobra, zrespię się na partnerze. Okej. On gdzieś tutaj kampi. Wydaje mi się też, że bronie powinny mieć troszeczkę większy damage. O, ale no tyle mu po jajcach władowałem. Aj. Strasznie długo się przeładowuje tutaj, to też mnie wkurza. Dobra. O nie, bomba podłożona. O, nie umiem rozbroić. No, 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 no. Rozbrój to. The plant. Jest! Ale jestem awesome. Dobrze. No ale jednego ściągnąłem, a ich tu tyle, że szok. Także tak jak mówiłem, słuchajcie, to jest właściwie naprawdę bardzo, bardzo mieszane odczucia odnośnie tej gry. Eee, ale raczej... Oj, zginął! Raczej ja ją traktuję jako taki przerywnik niż jako grę, która by miała mnie przykuć do monitora. Oj, z tą machałką mnie ciął. Która miałaby mnie przyciąć, przy, Boże, przyciąć, przykuć do monitora na dłużej. Mm, I myślę, że chyba nic więcej z tego koda tak naprawdę się nie wyciśnie. Myślę, że już DICE i, i Electronic Arts powinno się generalnie skupić na, na Battlefieldzie i spróbować stworzyć lepszego Battlefielda. O, udało się, wygraliśmy. To jest właśnie najlepszy zespół jakiejś tam gry. Także to też jest fajna opcja. Nawet raz byłem tutaj, udało mi się. E, Także fajnie. Staty dwanaście siedem. Także w sumie nie najgorzej, mogłoby być, mo- mogło być zawsze gorzej. No i tak jak mówiłem, to jest gra chyba tylko taka przejściowa pomiędzy, znaczy w oczekiwaniu na nowego koda albo na Battlefielda cztery. I wydaje mi się, że DICE i Electronic Arts powinni się skupić właśnie na Battlefieldzie, aniżeli wydawać e, taką niszową, wydaje mi się w tej chwili niszową e, serię Medal of Honor. Medal of Honor miał swoje lata świetności, to było kiedyś. E, wydaje mi się, że teraz właściwie Medal of Honor nie ma za bardzo czego szukać na, na rynku elektronicznych strzelanin. No ale oczywiście to może być tylko moje zdanie, nie musicie się z nim zgadzać, może wam akurat gra się podoba, chociaż po strumyczku dzisiejszym widziałem, że chyba jednak podzielacie moje zdanie i tak dość średnio e, do tej gry podchodzicie. No dobra, słuchajcie, myślę, że to by było na tyle. Takie pierwsze wrażenie, mam nadzieję, że wyszło jeszcze tam jakoś w miarę konkretnie, że, że czegoś się dowiedzieliście o grze. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście śmiało piszcie w komentarzach. Ja myślę, że na YouTubie przejdziemy sobie kampanię singlową, żeby zagrać, zobaczyć, e, co ta kampania singlowa ma do za- zaoferowania, chociaż no wydaje mi się, że raczej takie gry e, kupuje się dla multiplayera, a nie dla, e, nie dla kampanii singlowej, no ale zobaczymy. Jeszcze odblokowaliśmy jakiś nowy kamuflaż.
Gdzieś tam po drodze któryś był, ale ten jest całkiem fajny. Wow, jakie tu śmieszne jeszcze. Dobra, weźmy ten, jest dość fajny. Tiger Cell Winter. Niech będzie. Okej, no to słuchajcie, ja dziękuję wam bardzo za uwagę. No i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!